To pożegnanie, do którego nikt nie był gotowy. Ryszard Rynkowski stracił ukochaną żonę. Teraz cała Polska czeka na jeden dzień, dzień pogrzebu Edyty Rynkowskiej. Ale decyzja wciąż nie zapadła. Cześć, tu Alicja z kanału Alicja Plotki Gwiazdy. Dziś opowiem Wam o ostatnim rozdziale w życiu kobiety, która była dla Ryszarda Rynkowskiego miłością, oparciem i matką jego dziecka. To będzie historia o stracie, ciszy i czekaniu na ostatnie pożegnanie. Śmierć Edyty Rynkowskiej poruszyła opinię publiczną i wstrząsnęła światem show-biznesu. 52-letnia żona jednego z najbardziej znanych polskich wokalistów zmarła nagle 18 września w Brodnicy. To właśnie tam, w mieszkaniu należącym do jej rodziców, przebywała tymczasowo wraz z mężem z powodu remontu ich wspólnego domu w Zbicznie. O godzinie 15:30 zgłoszono służbom zgon kobiety, a na miejsce przybyli policjanci i prokurator. Według pierwszych ustaleń śledczych nie doszło do udziału osób trzecich. Jednak dokładna przyczyna śmierci nie jest jeszcze znana. Przeprowadzono oględziny miejsca zdarzenia oraz zewnętrzne oględziny ciała. Jak wyjaśniła prokurator Izabela Oliver z prokuratury okręgowej w Toruniu, bez sekcji zwłok lekarz nie był w stanie wskazać konkretnej przyczyny zgonu. Sekcja zwłok Edyty Rynkowskiej została zaplanowana na poniedziałek, 22 września. I to od jej wyników zależy teraz dalszy bieg sprawy. Zgodnie z obowiązującymi przepisami, dopóki nie zostanie ustalona przyczyna zgonu, nie można przeprowadzić pochówku ani kremacji. W takich przypadkach rodziny, mimo bólu, muszą czekać. Zwykle czas oczekiwania na wyniki sekcji to od 7 do 14 dni w zależności od placówki, obciążenia zakładu medycyny sądowej i złożoności przypadku. Niektóre raporty są dostępne już po tygodniu, ale szczegółowe analizy mogą potrwać dłużej. I właśnie ten czas niepewności pozostaje najtrudniejszy dla Ryszarda Rynkowskiego, jego syna i najbliższych. To właśnie dlatego do tej pory nie ogłoszono jeszcze daty pogrzebu. Rodzina czeka na decyzję prokuratury, a ta na raport biegłych. Zakład pogrzebowy FS podkreśla, że zgodnie z prawem pochówek może odbyć się dopiero wtedy, gdy nie ma wątpliwości co do przyczyn śmierci. Dla bliskich i fanów artysty to bolesne oczekiwanie. Trwa żałoba, której nie da się przeżyć w pełni bez możliwości pożegnania. Ceremonia pogrzebowa będzie zapewne wydarzeniem bardzo symbolicznym i głęboko emocjonalnym. Ale do tego dnia wciąż pozostaje krok, który musi wykonać wymiar sprawiedliwości. Dajcie znać w komentarzach, jakie wspomnienia wiążecie z tą parą. Subskrybujcie mój kanał Alicja Plotki Gwiazdy, by być na bieżąco z każdą nową informacją o tej sprawie. Dziękuję, że jesteście ze mną, zwłaszcza w tych cichych, trudnych tematach.